Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj szesnastego kwiecień dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Proszę Państwa, tu dałem wczoraj korpus, tak eksperymentalnie, bo zawsze daję pół nadstawki. No i dobrze, że podeszedł do tego ula. Widzicie, coś tu nie gra. Coś tu nie gra. Proszę Państwa, no masakra. Coś tu nie gra, bo wszystkie pszczoły za korpusem. Ja cię sunę. No miałem instynkt, żebym sobie zaglądnął do tej pszczelej rodziny. Tu jest córka matki z ula dwadzieścia jeden. No coś takiej grandy to jeszcze nigdy nie miałem. Drodzy Państwo, no naprawdę takiej grandy jeszcze nigdy nie miałem. No i zobaczymy, co by to było. One będą wszędzie siedzieć, tylko nie w miodni, tak? Gdyby to poszło na kwiaty, ile by miodu przytachały. A tu pustka, czy ich jest coś jeszcze? No zobaczymy. Nie wiem, czy to widać. No zapach strasznie piękny. Tu jest mniej. Także są komórki. Proszę Państwa, ramka ciężka. Są komórki założone. Także... A ja cię sunę. Wczoraj wieczorem było chyba wstawione to. Ja cię sunę. Ale teraz nie. Trzeba będzie podkurzacz zapalić i to towarzystwo wydmuchać stąd, no.
Niesłychana sytuacja. Co tu zrobiła pszczela nacja? No taka sytuacja się zdarza w mojej pasiece raz na tysiąc lat. Proszę Państwa, tak rodzina gotowa do wyrojenia. Proszę popatrzeć. Proszę Państwa, takie są efekty krótkiej komórki, podwyższonego stężenia dwutlenku węgla i cukru pudru. Proszę Państwa, zachęcam Was do podjęcia tej mojej rękawiczki, a nie mówienia, że musi być kwas, a mi traza. Po co truć pszczoły i siebie? Daję Wam wszystko na tacy. Jak to stosować? Sposób bardzo taki uproszczony i przejrzysty. No i proszę Państwa, tą lekcją pokazową serdecznie się z Państwem żegnam.